Serdecznie witam w kolejnym odcinku moich rozważań. Przypominam tylko, że korzystam z książki Five Views on the Church and Politics i jesteśmy w trakcie szczegółowego omawiania eseju Jamesa Smitha, który reprezentuje w tej książce pogląd neokalwinistyczny albo inaczej reformowany, z którym się najbardziej utożsamiam. Ok, czytamy dalej dzisiaj z tego eseju, czwarty rozdział. Przyjdź Królestwo Twoje, eschatologia i życie kulturalne. Zauważyliśmy, że kalwinizm wywołuje wyraźny impuls do przekształcania społeczeństwa. Rzeczywiście, według Charlesa Taylora, kalwinizm wyróżnia się wojowniczym aktywizmem, dążeniem do reorganizacji Kościoła i świata. Taylor słusznie zauważa, że niektórzy obserwatorzy są tym zdziwieni, dlaczego nurt chrześcijaństwa, który tak bardzo podkreśla suwerenność Boga i boską predestynację, miałby wywoływać oddolne pragnienie zmiany rzeczy. Czy zamiast rewolucyjnego aktywizmu nie należałoby się spodziewać, że kalwinizm wytworzy jedynie fatalistyczną bierność? No bo przecież Bóg wszystko z góry postanowił, więc nie da się już nic zmienić, po co walczyć o cokolwiek. I tutaj Taylor zwraca uwagę na wyraźne rozróżnienie. Taki aktywizm byłby paradoksalny, jeśli aktywizm miałby przynieść zbawienie tym, których życie jest, których życie zostało w ten sposób, w ten sposób uporządkowane, czyli dzięki działalności społeczno-politycznej. Byłby to jednak absurdalny i bluźnierczy cel. Rzeczywiście cel kalwińskiej reformy społecznej nie jest soteriologiczny, czyli zbawczy, ani nie jest podejmowany jako pewnego rodzaju preewangelizacyjny wstęp do kultywowania otwartości na Ewangelię. I tutaj mój komentarz, czyli walka z ludzką krzywdą, krzywdą, aktywność społeczna lub zaangażowanie w politykę nie mają znaczenia dla zbawienia wiecznego, no bo to, że nakarmimy głodnego czy y, pomożemy choremu, nie sprawi, że jego grzechy zostaną mu przebaczone. Tutaj potrzeba głosić mu Ewangelię o Chrystusie, by miał okazję na nią odpowiedzieć. Ciekawe jest też stwierdzenie, że celem zaspokajania doczesnych potrzeb nie powinno być tylko stwarzanie sobie okazji, by w ten sposób móc głosić komuś Ewangelię. Osobiście uważam, że działalność społeczna jak najbardziej może być używana w takim celu. Jednak nawet gdy niosąc ludziom różne rodzaje doczesnej pomocy nie mamy okazji do mówienia o zbawieniu w Chrystusie, to gdy, albo gdy mówimy, a oni to odrzucają, to nadal działalność społeczna i polityczna ma głęboki sens i nie powinniśmy z niej rezygnować z powodów, o których autor pisze dalej i, i czytamy dalej autora. <clears throat> Reforma społeczna i polityczna jest realizowana jako cel sam w sobie, w służbie dla Pana każdego centymetra kwadratowego stworzenia, bo Jezus jest takim Panem. Taka reforma nie jest dążeniem do osiągnięcia zbawienia, ale raczej wynikiem nowego narodzenia.
Podczas gdy człowiek nie może nic zrobić, aby doprowadzić do pojednania się z Bogiem, osoba pojednana odczuwa imperatywną potrzebę naprawienia nieporządku rzeczy, aby je na nowo uporządkować w Bożym planie albo według Bożego planu. Takie pragnienie i wysiłek w tym kierunku są jedynie owocem pojednawczego działania Boga w nim, czyli w tym człowieku, wypływają one z jego odrodzenia. Czyli, inaczej mówiąc, działalność społeczna i niesienie pomocy, czyli walka z ludzkim cierpieniem, uciskiem, niesprawiedliwością i tak dalej, są i polityczna też aktywność, która w przypadku Kościoła będzie najczęściej wynikać właśnie z aktywności społecznej. One są formą spełniania dobrych uczynków. I tu możemy przywołać klasyczne ewangeliczne nauczanie o tym, że owszem, do otrzymania daru zbawienia jest potrzebna tylko wiara w dzieło Chrystusa, ale przecież człowiek zbawiony, który przyjął dar zbawienia i dzięki temu narodził się na nowo, otrzymuje od Ducha Świętego nową naturę i będzie w naturalny sposób chciał prowadzić życie posłuszne przykazaniom swojego Zbawiciela, czyli spełniać dobre uczynki. Jak to ujmuje Jakub, Jakub w swoim liście, i tu zacytujemy, list Jakuba, drugi rozdział, słynne słowa. Cóż za pożytek, drodzy bracia, gdy ktoś twierdzi, że ma wiarę, a nie idą za tym uczynki. Czy taka wiara może go zbawić? Na przykład brat lub siostra nie mają w co się ubrać, codziennie brak im chleba, ale ktoś z was im mówi: idźcie w pokoju, ogrzejcie się i nasyćcie, nie robiąc nic dla zaspokojenia ich potrzeb. Jaka korzyść z samych słów? Podobnie z wiarą, jeśli nie towarzyszą jej uczynki, jest martwa jako taka. Ale w tym momencie zwolennicy, do których ja przez jakiś czas należałem, zwolennicy poglądu, że jedynym obowiązkiem Kościoła jest tylko głoszenie Ewangelii o wiecznym zbawieniu, a nie zajmowanie się polepszaniem doczesnego losu ludzi niewierzących, bronią się tym właśnie, że tu jest napisane tylko o braciach i siostrach. Wygodne. Ale moja odpowiedź na dzień dzisiejszy jest prosta. Owszem, pierwszeństwo mają współbracia i siostry w wierze, ale mamy także przykazanie, by czynić dobro wobec wszystkich ludzi, więc także niewierzących. I to jest zapisane w liście do Galacjan apostoła Pawła. W związku z tym, gdy tylko mamy możliwość, wyświadczajmy dobro wszystkim, a zwłaszcza domownikom wiary. Ok, wróćmy do eseju. Tak więc Taylor za Walzerem widzi przerażenie nieładem jako jedną z cech wyróżniających kalwińską i purytańską wizję społeczną.
Dla kalwinistów <clears throat> wydawało się oczywiste, że prawidłowo odrodzona osoba będzie przede wszystkim przerażona obrazą popełnianą, popełnianą wobec Boga w grzesznym, nieuporządkowanym świecie i dlatego jednym z jej głównych celów będzie naprawienie tego, posprzątanie ludzkiego bałaganu lub przynajmniej złagodzenie ogromnej, ciągłej zniewagi wyrządzanej Bogu. I tutaj ukazany jest właśnie kolejny motyw zaangażowania społecznego, a kiedy Pan Jezus do tego prowadzi, daje możliwości i zasoby, to także politycznego. Chodzi po prostu o honor naszego Boga, bo każde łamanie Jego przykazań i zasad obraża Go i smuci, więc powinno i nas jako kochające Go dzieci. Nie angażujemy się więc w zmienianie rzeczywistości dla samej idei zmiany, ale żeby była oddana Bogu należna cześć. Okazuje się więc, że działalność pozaewangelizacyjna jest po prostu wyrazem miłości do Boga. Czytamy dalej. U późniejszych myślicieli reformowanych ta troska o nieporządek jest nie tylko kwestią tego, co obraża Boga, ale także tego, co rani naszego bliźniego. Innymi słowy, naprawianie krzywd i porządkowanie nieuporządkowanych praw i polityk byłoby sposobem na miłość bliźniego, ponieważ bezbronni i marginalizowani, czyli ci przykładowi wdowa, sierota i przychodzień, cierpią nie tylko z rąk niesprawiedliwych jednostek, ale także z powodu nieuporządkowanych praw i instytucji. Im bardziej społeczeństwo jest uporządkowane w kierunku szalom, czyli hebrajskie słowo oznaczające pokój, tym bardziej będziemy sprzyjać rozkwitowi wszystkich. Nieuporządkowanie szkodzi dobru wspólnemu, reforma dąży do dobra wspólnego. I tutaj słowo komentarza, czyli w świetle dwóch największych przykazań, miłość Boga i miłość bliźniego, działalność społeczno-polityczna jest również wyrazem miłości do bliźniego. I jest to smutne, że jakaś liczba chrześcijan ewangelikalnych również w naszym kraju wciąż tego nie rozumie i uważa działalność niezwiązaną z ewangelizacją za stratę czasu i pieniędzy. Od jakiego czasu, od kiedy okazywanie miłości jest stratą czasu? Kolejna ważna uwaga wynikająca z tego jest taka. Celem społeczno-politycznej działalności Kościoła nie jest odkupienie kultury dla Chrystusa, czy zmienianie świata, zbudowanie chrześcijańskiego społeczeństwa i tak dalej. Naszym celem jest po prostu okazywanie miłości Bogu i bliźniemu. Efektem ubocznym może być to, że w jakimś stopniu uczynimy świat lepszym i wpłyniemy pozytywnie na kulturę, czego przykładem mogą być William Wilberforce czy, czy Martin Luther King, już tu wspominani wcześniej. Ale nawet jeśli nic się nie dzieje, to nic. My nadal będziemy kochać.
Czytamy dalej. Ten reformowany impuls do ponownego uporządkowania i zreformowania mógłby łatwo dać przyzwolenie na drakoński, niemal faszystowski, totalitarny program. My, chrześcijanie, jesteśmy ponownie uporządkowanymi, odrodzonymi wybrańcami. Wiemy, czego Bóg chce dla społeczeństwa, dlatego my to narzucimy. I w tym względzie pojawiły się pewne kłopotliwe propozycje i eksperymenty, które roszczą sobie prawo do reformowanego rodowodu. Można wskazać na południowoafrykański apartheid jako szczególnie łaskra-, jaskrawy przykład lub rekonstrukcjonistyczną teokrację R J Rushdoony'ego. To taki nauczyciel, który twierdzi, że najlepiej by było wprowadzić we wszystkich społeczeństwach prawo mojżeszowe, przez to teokrację, czyli Bóg byłby prawdziwym panem i wtedy byłoby wszystko pięknie. To tak w uproszczeniu. Te słowa Jamesa Smitha odnoszą się głównie oczywiście do działalności politycznej. Jak już wiemy, chrześcijanie mogą, a czasem nawet powinni wpływać na politykę swego kraju i brać w niej udział, ale nie na zasadzie narzucania reszcie swojego zdania, lecz na zasadzie przekonywania, dyskutowania, argumentowania. To zupełnie tak samo jak z ewa-, jak z ewangelizacją. Nie zmuszamy ludzi do nawrócenia się do Chrystusa, bo to bez sensu. Raczej wzywamy i przekonujemy do tego, zostawiając człowiekowi decyzję, co z tym zrobi, wraz ze skutkami tej decyzji. Czy są jakieś wyjątki od reguły nienarzucania reszcie społeczeństwa biblijnych zasad i chrześcijańskiej moralności? Myślę, że tak. Takie możliwości daje nawet sama demokracja, ale o tym będziemy mówić w, w którymś z kolejnych odcinków. Wracamy do eseju, ale w większości przy-, przypadków takiego błędnego nauczania, na-, narzucania zapomina się zazwyczaj o innym kluczowym aspekcie reformowanej wizji, solidnej eschatologii, czyli nauce o czasach ostatecznych, <clears throat> która kultywuje zdrowe poczucie, że żyjemy w tak zwanym jeszcze nie teraz. I tutaj chodzi o nauczanie o Królestwie Bożym. Jeśli mówimy o Królestwie Bożym, to bardzo, bardzo pomocnym jest, bardzo pomocnym sposobem nauczania o Królestwie Bożym jest zasada już, jeszcze nie. Czyli że panowanie Króla Jezusa Chrystusa już się rozpoczęło, już nadeszło, ale na razie jest duchowe w sercach Jego wyznawców, niepolityczne, niematerialne, czyli Jezus już panuje, ale jeszcze nie w pełni.
Ponieważ dopiero czekamy na wypełnienie się proroctw o fizycznym powrocie Chrystusa na ziemię i objęciu nad ludzkością i planetą całkowitej władzy w każdym wymiarze, również politycznym i materialnym. Krótko mówiąc, Królestwo Boże już nadeszło, ale jeszcze nie w pełni, nie w stu procentach. To jest ważna prawda, bo chroni nas od błędnego myślenia, że Kościół powinien, a nawet jest w stanie zaprowadzić przed powrotem Chrystusa politycznie i społecznie Królestwo Boże na ziemi albo zamienić ziemię w raj. Wracamy do eseju. Wracamy do eseju i czytamy tak. Po pierwsze, eschaton, czyli wiek przyszły, funkcjonuje jako normatywna wizja dla współczesnego wysiłku kulturowego. Biblijne opisy nadchodzącego królestwa, takie jak w Izajasza jedenasty rozdział czy Apokalipsa Jana dwudziesty pierwszy rozdział, są wskazówkami, sygnałami, jak wygląda kwitnące stworzenie. Tworzenie kultury nie jest nostalgicznym projektem odzyskiwania utraconego Edenu, ponieważ nawet ten bardzo dobry Eden wymagał historii, czyli czasu, aby uwolnić swój potencjał. Zamiast tego mamy Nowe Jeruzalem, które obrazuje w ogólnych zarysach to, czego Bóg pragnie dla swojego stworzenia. To właśnie w tym nadchodzącym mieście, a nie w pamięci o utraconym ogrodzie, widzimy, jak powinno być. Nicholas Wolterstorff być może najlepiej uchwycił tę reformowaną wrażliwość w swojej dyskusji na temat szalom, czyli hebrajskiego słowa często tłumaczonego jako pokój, które oddaje pełnię i całość stworzenia, doprowadzonego do porządku, do harmonii. Szalom to istota ludzka żyjąca w pokoju we wszystkich swoich relacjach, z Bogiem, z samym sobą, z bliźnimi, z naturą. Więc wzorcem zmiany, o jaką, o jak, o jaką starają się chrześcijanie w świecie, jest nawet nie tyle raj, ale przyszłe nowe niebo i nowa ziemia, ta wizja, o której czytamy, że tam nie będzie już cierpienia, chorób, wojen, łez, niesprawiedliwości, krzywd, prześladowań i tym podobnych skutków ludzkiego upadku. Po drugie, eschatologiczna orientacja służy, służy również jako rodzaj augustyńskiej kontroli i przeciwwagi dla wszelkich roszczeń, że zamierzamy ustanowić królestwo. To właśnie ta eschatologia ogranicza wszelki utopijny aktywizm. Jak Kuyper upominał pierwszy chrześcijański kongres społeczny w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Nawet jeśli będziemy podążać tą drogą sprawiedliwości aż do samego końca, cel, który Bóg ma na widoku, nigdy nie zostanie osiągnięty za pomocą środków prawnych, mających na celu poprawę warunków społecznych. Same przepisy nie uleczą naszego chorego społeczeństwa, Prawo, przykazania, ustawy przecież nie zmieniają ludzkiego serca. Po trzecie, eschatologiczne obrazy Pisma Świętego sygnalizują to, co Richard Mouw nazywa obietnicą politycznego uświęcenia, którego przebłysk dostrzegamy, gdy widzimy królów przychodzących do Nowej Jerozolimy, jak to zostało przedstawione w Izajasza sześćdziesiątym rozdziale. Nasza polityczna praca, która jest zgodna z szalom, zostanie podjęta w przekształconym mieście Boga. I tu cytat. Pod wieloma względami obietnica politycznego uświęcenia jest tajemniczym, a nawet zaskakującym pojęciem, ale prawdą jest również, że pod wieloma względami jest to bardzo zachęcająca obietnica dla nas w obecnym wieku. Po pierwsze, możemy działać politycznie z pełnym przekonaniem, że nasze polityczne czyny będą miały znaczenie w dniu rozliczenia, które nastąpi w przemienionym mieście. Ta wizja politycznej przyszłości nie jest więc taką, która powinna inspirować nas do politycznej bierności. Inaczej mówiąc, yy, nasz Pan Jezus, gdy powróci, uświęci, czyli przemieni według swojej woli także politykę, no bo zapanuje w doskonałej sprawiedliwości nad całą ziemią. W międzyczasie my, Jego Kościół, powinniśmy dążyć do tego, by zaprowadzić wokół nas jak najwięcej z tego doskonałego stanu stworzenia, który zapowiadany jest w Apokalipsie świętego Jana, czyli jak najwięcej dobra, ulgi, uzdrowienia, sprawiedliwości, pokoju, radości yy, i zbawienia oczywiście. Jezus, gdy wróci, zaprowadzi ten stan w stopniu doskonałym. I można powiedzieć, że obowiązuje tu zupełnie taka sama zasada, co w osobistym uświęceniu człowieka wierzącego. Wiemy, że przed powrotem Chrystusa nie staniemy się tak doskonali, kochający jak On, ale mamy przecież do tego dążyć, żeby osiągnąć z tego stanu ile tylko się da. Podobnie właśnie z tą polityczną i społeczną działalnością. Jezus, gdy przyjdzie po swój Kościół, dokończy proces naszego uświęcenia. Jezus, gdy przyjdzie i założy swoje królestwo w pełni, dokończy też proces zdejmowania przekleństwa. A to jest cel naszej działalności politycznej i społecznej. Kochani, to, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie budujące i gorąco zachęcam do oglądania kolejnej części. A dziś dziękuję, pozdrawiam serdecznie.